Tomasz Stańpruch, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Mlecznego Podcastu i tradycyjnie ze mną jest Agnieszka Surkont. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Tomku.
Agnieszko, dziś będziemy rozmawiać o tym, jak produktami mlecznymi zwiększać swoją odporność. Jesień, zima przed nami, albo w trakcie nawet można już powiedzieć. No i właśnie, powinniśmy w tym okresie szczególnie dbać o swoją odporność. Jak to zrobić i czy da się tak w ogóle zrobić, żeby pomogły nam w tym produkty mleczne?
Oczywiście, że się da, jak się nie da. <laughs> Pewnie.
<laughs>
Jeżeli chodzi o produkty mleczne, to właśnie są takie produkty, które w swoim składzie mają bardzo ważny no właśnie składnik ma w składzie masło maślane. <laughs> Jeszcze raz.
Masło też jest super.
<laughs> Maślane tym bardziej.
<laughs>
Produkty mleczne, a w szczególności mleczne napoje fermentowane, zawierają żywe kultury bakterii. I może scharakteryzujmy troszkę te żywe kultury bakterii. Są to bakterie beztlenowe, to znaczy, że do swojego wzrostu nie potrzebują tlenu i są to bakterie z rodzaju Lactobacillus, Bifidobacterium, Propionibacterium. Jeżeli wybierzemy produkty takie jak kefir, maślanka, zsiadłe mleko, mleko acidofilne i sobie przeczytamy skład, zobaczymy, że albo jest napisane zawiera żywe kultury bakterii, albo jest napisane zawiera bakterie z rodzaju. To właśnie te bakterie i warto sięgać po te produkty, bo te bakterie będą właśnie nam dobroczynnie wpływały na przewód pokarmowy. A jeżeli ten przewód pokarmowy będzie odpowiednio szczelny,
Odpowiednio zabezpieczony.
odpowiednio właśnie zdrowy, to cały nasz organizm również będzie bardziej odporny na zakażenia. I teraz, jeżeli wybierzemy sobie właśnie taki produkt, który zawiera te żywe kultury bakterii, ale przygotujemy sobie na przykład koktajl na bazie kefiru, maślanki czy zsiadłego mleka, czy jogurtu, dodamy na owoce, mogą być to w zależności właśnie od pory roku, bo mogą być to owoce świeże, mogą być też owoce mrożone, możemy sobie je rozmrozić, możemy sobie spożywać lekko zmrożone, jeżeli chcemy właśnie taki bardziej orzeźwiający, taki chłodny koktajl. Dodajemy właśnie do środka, do takiego koktajlu, dodajemy banana dla lekkiej słodyczy, ale dodamy też na przykład soku z cytryny, gdzie jest bardzo dużo witaminy C. To nie dość, że mamy jeszcze właśnie źródło tych żywych kultur bakterii, to jeszcze mamy dodatkowo źródło witaminy C, a wiemy, że witamina C jest bardzo ważną witaminą, jeżeli chodzi właśnie o odporność organizmu i zmniejszenie ryzyka zachorowania na przykład na te wszystkie choroby przeziębieniowe, które nas będą pewnie dotykały. Dodatkowo, żeby wzmocnić, spotęgować jeszcze takie działanie właśnie takiego koktajlu, możemy dodać troszkę ziaren zbóż, które będą nam jeszcze dodatkowo wzmagały wzrost tej prawidłowej mikroflory jelitowej, czyli będzie ona jeszcze bardziej odporna na wahania, wyreguluje nam pH w przewodzie pokarmowym. No same tak naprawdę
No to są takie super miksy, które są takimi zdrowymi bombami dla naszego organizmu.
tak, jak najbardziej. I co ważne, że zawsze możemy wybrać to, co lubimy, tak? Bo nie każdy lubi coś innego, każdy ma inne upodobania, a tu jest no, masa, szereg różnych produktów, które możemy dodać, bo to nie musi być na słodko, może być bardziej właśnie taki koktajl bardziej na, tak, bardziej wytrawny, na przykład przez dodatek szpinaku, tak, szpinak, witamina C, czyli żelazo, sok z cytryny, witamina C, tutaj te bakterie, żywe kultury bakterii mlekowych z mlecznych produktów fermentowanych.
Prawnie.
Kolejny taki miks, który da nam właśnie źródło witamin zwiększających naszą odporność organizmu.
No i świetną wiadomością jest to, że to są wszystko rzeczy, które bardzo łatwo przygotować, bo albo po prostu sobie kupujemy i pijemy taki naturalny produkt, który po prostu wyjmujemy z lodówki, albo jeśli właśnie mamy tutaj ochotę na różne takie inne smaki, tak, no bo są dni, kiedy bardziej chcemy coś na słodko, są dni, kiedy coś bardziej na słono, to te produkty nam to wszystko umożliwiają i tutaj
Oczywiście. Z lodówki, tak. Właśnie, ja zawsze mówię, że właśnie to jest bardzo fajne, że nie musi być to stricte określony właśnie smak, tak? No każdy wybierze coś dla siebie ze względu na plastyczność smaku, jeżeli chodzi o mleko i produkty mleczne. Dostosuje się i będzie się doskonale komponować z owocami, ale i doskonale będzie się komponować z warzywami. No to jest, <laughs> nie ma chyba takich innych produktów, które by były tak plastyczne.
znakomicie tutaj nie ma dzięki temu wymówek, że nie, bo ja jednak chciałem coś na słodko, a nie, a w tym nie ma, albo na słono i tak dalej. Więc to są bardzo dobre wiadomości dla naszych słuchaczy. A te korzyści, które będą płynęły z tego, że w ten sposób będziemy chronić swój organizm, dodawać mu tą warstwę ochronną, myślę, że są szalenie ważne, tym bardziej, że patrząc na pogodę za oknem jesienią czy zimą oraz jakby na całe zagrożenie i COVID-em, i różnymi innymi chorobami, no to jest dosyć ważne, żebyśmy po prostu dbali o siebie.
Tak, straszą. I właśnie mleko i produkty mleczne nam to zapewniają.
Agnieszka Surkont, dietetyk. Dziękuję bardzo za to nasze spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękuję za kolejny nasz mleczny podcast.
Dzięki bardzo. Do usłyszenia.
No i zapraszamy do słuchania nas w kolejnym odcinku. Mleczne podcasty zrealizowaliśmy w ramach kampanii Polskie produkty mleczne dla wszystkich. Kampania została sfinansowana z Funduszu Promocji Mleka.